Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki. Dziś na odcinku dodamy do slime kredę w sprayu, którą kupiłam w Pepco za jedyne 7,99. Bardzo fajna opcja, ja jak byłam malutka nie miałam takich fajnych rzeczy, ale patrzę w Pepco, że naprawdę mają ciekawe różne rozwiązania i można to użyć jako dodatek do slime, ale nie za wiele, pamiętajcie, bo będzie on mega, mega, mega twardy. Kosztował on 7,99. Widzicie skąd on jest i nazywa się to z tyłu kreda w sprayu 3 kolory. Wiecie gdzie używać kredy? Pamiętajcie, nie w domu, nie na ścianach, bo mama się obrazi. Ale mam tutaj różowy, żółty, pomarańczowy, użyję różowego i będziemy, w sumie to użyję wszystkich trzech kolorów. Zrobimy taki miszmasz i użyjemy do tego białego kleju. O, ale mi pasują paznokcie do tego. Otworzymy to teraz, zrobimy taki szybki, szybki, szybki unbox. Co to? Uuu, tu są szablony, zobaczcie. O, serduszko takie, żebyście widzieli. Tutaj jest, co to jest? Domek, to jak w Simsach. Takie, zobaczcie, domek. Fajne to będzie na podwórko w ogóle. Gwiazda. Motyla dziś zrobimy. Zobaczcie, tak rozłożymy mega szeroko tego slime'a, tylko trzeba tutaj mu wyciągnąć te czułka jeszcze, żeby to wyglądało super. Ej, ja nie wiedziałam, że to jest takie fajne. Dobra, okej. I jeszcze mamy strzałeczkę. No, nie wiem, czy kojarzycie. Kumacie, zapewne kumacie. Ale czy kojarzycie taką zabawę w podchody? Na podwórku się bawiło, ja się bawiłam na blokach. Mój znajomy też ostatnio mówił, że się bawił po całej wsi, biegali, bawili się w podchody. Jeżeli nie wiecie, co to jest za gra, to wpisujcie w Google. Mam nadzieję, że znajdziecie gdzieś odpowiedź. Jeżeli nie, to napiszę Wam w komentarzu, jeżeli ktoś nie wie, co to jest za gra w podchody. Odkładam to tutaj na bok oczywiście, ale używamy dziś motyla. Motyla dziś używamy. Pięknego, naprawdę jest on cudny, jestem zachwycona. Taka mała rzecz, a cieszy. Dobra, mamy kredę w sprayu. Tutaj zobaczcie, pierwsza kreda w sprayu. Ej, ale tak szczerze, no mało tego. To jest ciekawe jak z zużyciem. Czy tego idzie szybko i dużo? No słabo trochę, nie? Aha, dobra. Tu się dodaje wodę. Dobra, to ja nie wiedziałam. Jak dzięki Bogu. Teraz wiem. Tylko że nie ma instrukcji obsługi tutaj z tyłu, jak tego używać. Więc jeszcze raz spojrzę, żeby się upewnić. PL, ostrożność, nie ma tego. Dobra, czyli do butelki, do 1/3 butelki dodać wody, zamieszać i sprayować. Ok, dzięki Bogu, że się zorientowałam. To mamy pomarańczowy, mamy żółty, też jest go mega mało, zobaczcie. Ale no, mam nadzieję, że jak doleję wody, to rozruba! Nie chcemy rozruby. I jest różowy, różowy jak moje paznokcie. Dobra, okej, ja idę po wodę, no bo bez tego ani rusz, zaraz jestem. Dobra, mam wodę w flakoniku i będę ją teraz tutaj przelewać, więc sobie tak jakby to rozłożę wszystko na boki i żebyście to wszystko widzieli.
Uuu, już spadło mi trochę, trzeba to otrzepać. Ale fajny kolor w środku jest, wow, mega intensywny. No dobra, wlewam trochę wody, mam nadzieję, że nie rozleję. Ale znając mnie i życie, to może się tak stać. Czekajcie, skupienie, dobra. Jeszcze? Nie, 1/3. Dobra, tyle. Dobra. Pięknie, elegancko. Teraz trzeba to zamknąć. Aha, okej. No dobra. To będzie super eksperyment. Jeden mamy zrobiony. Jeszcze tak zrobię tutaj teraz dwa. Wleję i szybko. Ej, fajne to, dobra. Podoba mi się. Dobra. Zakręcamy. Drugą zakręcamy. No dobra. Wszystko jest wymieszane. Jestem ciekawa, jak się to będzie sprawdzać. To będzie takie mokre i to będzie się suszyło. Wow, no dobra. Zobaczymy, jak to zareaguje ze slime'em, czy w ogóle wyjdzie z tego slime. Ale wszystkie trzy kolorki mamy. Pomarańczowy, żółty i różowy. Ja sprzątam blat i robimy slime'a. Dobra, mam przygotowaną miseczkę. Tutaj te wszystkie trzy flakoniki mi one tak sobie stoją. Mniej więcej miałem, no w sumie po tyle samo mi się udało odlać wody. Ja przygotowuję przezroczysty klej, chciałam powiedzieć biały klej, którego nie umiem otworzyć, ale już na szczęście otworzyłam. Słuchajcie, przybliżę Was, żebyśmy mieli taki fajny widok na to. I wlewam trochę tego jest kleju, aż mi się zaśpiewało, dobra. Ok, odkładam na bok. Aktywator. Moim aktywatorem jest boraks. Pamiętajcie, zobaczcie, mam w takiej buteleczce przezroczystej, ale podpisujcie, że to boraks. Boraks nie może dostać się do układu pokarmowego, ponieważ może zdziałać niezłe szkody i trzeba będzie jechać na pogotowie. Nie bierzemy tego do buzi, jeżeli się boicie, to używajcie rękawiczek, ok? Ja dodaję boraksu troszeczkę, dobra. I robimy z tego slajma. Tak jak widzicie, kochani, bardzo dużo zrobiłam tego slajma, ponieważ chcę tutaj zmieścić trzy kolorki. I nie wiem, czy to sobie podzielić na trzy części. To sobie tak zrobię. Ach, teraz trzeba będzie to rozerwać. I jeszcze z tego trzecia. Mamy trzy części na trzy kolorki, żeby to fajnie połączyć, zrobić takie placuszki rozwalające się. One się tak rozpłyną mi super.
I damy tutaj te kolorki. Zacznijmy od różowego. Ale to jest dziwne. Wow. Znaczy mega fajne. To jest mega super uczucie. Dobra, trzeci palec, bo nie będę mieszać jeszcze. No i tutaj żółty. Ja idę umyć dłonie, a to się mi lekko podsuszy, ok? I najpierw zaczniemy od tego różowego. Może trzeba będzie więcej. Fajnie się rozciąga. No, super. Fajna zabawa jako barwnik. Dobra, jajeczko. Rozbełtana. Okej. Mamy pomarańczowy. No i żółty, który nam się rozlał. Wszędzie. Mamy żółty, pomarańczowy. One jak są nie do końca tak wymieszane, ja lubię ten efekt, nie wiem jak wy, to mi się mega kolor podoba. Dobra, układamy różowy, żółty, ale to wygląda super. I pomarańczowy, no piękne kolorki. O wow, teraz chwila ciszy na te wszystkie kolory, które by się chciało aż zjeść. Ale pamiętajcie, tego się nie je. Boże, jaki to jest piękny slime. Przecudowny. Te kolorki, widzicie to? A, nie spodziewałam się. W ogóle na żywo to wszystko wygląda o wiele lepiej. Jakie cudne. No oczywiście różowy przebija, ale to są... O wow. Cudowności. Ja się zachwycam, ponieważ te kolory na żywo są o wiele inne. Ja lubię slime, ja się zawsze będę zachwycać slime'ami. Mi się podobają slime, więc jeżeli komuś się to nie podoba, to po prostu wyłączcie dźwięk albo lećcie na jakiś inny film. A jeżeli jesteś takim fanem jak ja slime'ów, to wow, mega duże nam to wyszło i mega mi się podoba, aż dawno mi po prostu, to jest cudowności po prostu, cudowności. O, cudowności. Dobra, przyciskam fajnie mniej więcej, żeby nie było jakichś bąbelków powietrza. Ups. Nie podoba mi się ten, przecież wybrałam drugi. Dobra. Nie wiem, czy to wyjdzie. To mogło mi przelecieć. Przecieknąć między tymi.
No prawie, prawie, ale wyszło cudownie. Jakie to jest fajne. W ogóle podoba mi się taki miszmasz. Jejusiu, mega. I nie ma motylka. <laughs> I wyszedł ketchup, <laughs> więc to jest mega, mega super. Dobra, ten barwnik sobie tutaj wylatuje, ale go można bardzo łatwo do tego slajma tutaj wciągnąć. Zobaczcie. I łup, chociaż no pomarańczowy też przebił fajnie. Wy widzicie pomarańcz w kamerze, ja widzę brzoskwinię aktualnie. Taki kolorek się ułożył. Mega się cieszę z tego slime'a, mega mi się podoba i fajny jest ten dodatek, ten tutaj z Pepco, zobaczcie. Wzięłam to totalnie przez przypadek. Nie obstawiałam, że w ogóle coś fajnego może z tego wyjść. A okazuje się, że naprawdę to są fajne zabawy jako barwniki do slime. Naprawdę fajna zabawa, mega mi się podobało. Więc moi kochani, dajcie znać, czy przetestujecie w slime, czy w ogóle macie te takie spraye. A my widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć kochani, pa!